Witajcie bardzo serdecznie, sorki za kaszel. Pokażę wam dzisiaj album moich wszystkich zdobytych do tej pory kart Pokémon. Empoleon, Flygon, Flygon, Exeggcute, Moltres, Vulpix, Beartic, Corviknight, Archeops, Talonflame. Z góry sorki za jakość. I sorki za głos, ale mnie jakieś gówno dopadło. Muk, Staryu, Lapras, Electivire, Purloa, Reshiram. Tu mamy, sorry za jakość, tu mamy ludzie, przeczyszczone, ludzia, Rajokaza, to już było, Serperior, od dołu, od góry Breloom, Mawile, Mawile, Terrakion, Arcanine, którego mam, ale nie mogę nikomu na razie dać, Ursaluna, Blaziken, Gordy, Chesnaught, Raichu. Teraz pytanie, zanim zadacie, możecie zadawać pytania w komentarzach odnośnie tych kart. Talonflame, Unknown, Dedenne, Regidrago, jedna z lepszych kart, jest druga Regidrago, też najlepsza karta, jaką mam prawie. Braviary, Mawile, też dobra karta, Serperior, kolejny Chesnaught. O, a tu karta do góry. A, dobra, nieważne. Sorry. Ale Alchemii, Alcremie, Torterra, Inkeror, Magearna, Altaria, Mewtwo na normalnej karcie, Elektrobus, Floatzel. Lecimy. Wormadam, Buizel, Milkery, Chesnaught, na powtórce Reshiram, ładna karta, Kiriketun, Dusclops, Corphish, Palossand. Przechodzimy do jednych z najlepszych kart, kochani widzowie. Drapion, Holo, Oricorio Holo, Energia, złota karta, Shining Charizarda, kolekcjonerska, Mewtwo kolekcjonerski, Mewtwo V, mamy go na holo, piękna karta, bardzo.
Kyurem, Blaziken i Machamp. I te trzy karty 5 kartek są oryginalne. Tu mamy Sandaconda, Mega Sableye i Tyranitar kolekcjonerska, Gyrex VMAX. Co?